Witam wszystkich internautów. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Jesteśmy właśnie w trakcie zjazdu, którego tytuł to Obłudnicy i właśnie tego też będzie dotyczyć dzisiejsze kazanie. Pozwólcie, że przeczytam teraz tekst wprowadzający, który jest zapisany w Ewangelii Mateusza w 23 rozdziale i będą to wersety od 2 do 3. Na mównicy Mojżeszowej zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Wszystko więc, cokolwiek by wam powiedzieli, czyńcie i zachowujcie, ale według uczynków ich nie postępujcie. Mówią bowiem, ale nie czynią. Zapraszam teraz Jakuba Wojtkowskiego do kazania.
Pozwólcie, że zanim zaczniemy, to jeszcze krótko się pomodlę. Drogi Boże, proszę Cię, prowadź nas, żebyś Ty przemawiał teraz do naszych serc. W imieniu Jezusa. Amen. Kiedy otwieramy Ewangelię i patrzymy na Jezusa, to kojarzy nam się z taką uprzejmością, z taką miłością, którą okazywał do wszystkich, nawet do największych grzeszników, z taktownymi słowami. Jednak była jedna grupa ludzi, której Jezus nie szczędził ostrych słów. Jacy byli to ludzie? Regularnie, co tydzień uczęszczali na nabożeństwa. Byli niezwykle gorliwi. Bardzo dobrze znali Biblię. A jednak Jezus kierował do nich słowa jak głupcy. Biada wam faryzeusze, uczeni w piśmie. Jesteście jak groby pobielane, z zewnątrz ładnie wyglądają, a w środku pełno trupich kości. Jezus używał takich ostrych słów nie dlatego, że ich nie kochał, ale właśnie dlatego, że być może to był jeden z niewielu sposobów, żeby coś mogło się zmienić. W tym kazaniu przyjrzymy się temu, czym charakteryzowali się faryzeusze, na czym polegał ich problem, żeby też zastanowić się nad tym, czy on może dotyczyć też nas. Potem właśnie poruszymy konsekwencje tego, z czym zmagali się faryzeusze, aż w końcu dojdziemy do ratunku, jaki Bóg nam chce zaoferować. Na początek otwórzmy Ewangelię Mateusza, 23 rozdział i tam werset od 2 do 7, żeby przyjrzeć się właśnie postawie faryzeuszów.
Ewangelia Mateusza, 23 rozdział, werset od 2 do 7. Wykładem praw Mojżesza zajęli się znawcy prawa i faryzeusze. Przestrzegajcie zatem wszystkich zasad, które wam podają, lecz z nich samych nie bierzcie przykładu, bo tego, co głoszą, sami nie stosują. Chyba gdzieś to widziałem. Wiążą oni ciężkie brzemiona, trudne do udźwignięcia, i kładą ludziom na ramiona, tymczasem sami nawet małym palcem nie chcą ich podeprzeć. Wszystko robią na pokaz, chcą być zauważani. Powiększają więc swoje modlitewne szkatułki, wydłużają frędzle swoich szat, lubią zaszczytne miejsca na ucztach i honorowe krzesła w synagogach, pochlebiają im pozdrowienia na rynkach i tytułowanie przez ludzi rabi. Gdybyśmy chcieli, myślę, że mamy ogólnie dość spójny obraz tego, jak w Ewangeliach przedstawiani są faryzeusze. Gdybyśmy spróbowali opisać jakąś taką jedną cechą, to byłaby to pewnie duma. Od razu powiem, że duma jest bardzo szerokim słowem, szerokie znaczenie i nie chodzi mi o taką po prostu zadowolenie z naszych osiągnięć, takie zdrowe zadowolenie, tylko chodzi o tą negatywną część tego słowa, czyli pychę, zarozumiałość, arogancję. Będę używał słowa duma, bo ono jest szersze, a nie chciałbym zawężać tej postawy tylko do pychy. I duma automatycznie sprawia, że jeżeli chcemy, żeby inni odbierali nas lepiej, to udajemy lepszych niż jesteśmy. I to właśnie rodzi obłudę. Pytanie, czy te problemy, czyli duma i obłuda, nie dotyczą nas teraz. Faryzeusze chcieli zajmować pierwsze miejsce w synagogach. Teraz chyba nie mamy tego problemu, z przodu jest więcej wolnych siedzeń, ale czy to oznacza, że problem dumy nas nie dotyczy? No właśnie. Oczywiście to może wyglądać inaczej, ale czy nie mamy tego problemu? Czy spotkaliście kiedyś osoby, które właśnie mają problem z tą negatywną dumą? One we wszystkim, co robią, próbują pokazać innym, że są lepsze. Ciężko im doceniać, za to o wiele łatwiej jest im krytykować. Nie potrafią przyznać się do błędu, ale bardzo łatwo przychodzi im wytykanie błędów innych. Trudno jest im w ogóle słuchać, za to bardzo lubią mówić, szczególnie na swój własny temat. Bardzo łatwo jest im się obrazić, ale tak trudno przychodzi im kogoś przeprosić.
Jest jeszcze jedna ważna cecha dumnych ludzi. Ale zanim, to czy naprawdę spotkaliście takich ludzi, właśnie dumnych ludzi? Czy łatwo jest z nimi współpracować? Czy przyjemnie się z nimi spędza czas? No nie. A ta jedna cecha jeszcze dumnych ludzi jest taka, że prawdopodobnie im trudniej jest nam jakkolwiek być z tymi dumnymi ludźmi, im bardziej nas to irytuje, tym prawdopodobnie sami mamy większy problem z dumą. Bo dla dumnego człowieka nie ma nic gorszego jak ktoś inny, kto próbuje być jeszcze bardziej lepszy od niego samego. A na czym polega właśnie ta negatywna duma, o której chcę powiedzieć? Jest to wyolbrzymiony obraz samego siebie. Skupienie się przede wszystkim na nas samych, na naszych prawach, naszych interesach, przejmowanie się tym, co o nas inni myślą, próbowanie przedstawienia siebie lepiej niż jest w rzeczywistości, stąd właśnie bierze się ta obłuda, próbujemy pewne rzeczy ukrywać, no nie tak od razu, żeby być obłudnym, no ale coś trzeba trochę nagiąć, no po co o czymś mówić, no przecież. Duma może być też ukryta. Często, kiedy na zewnątrz możemy wydawać się bardzo pokorni, w środku użalamy się nad tym, że jesteśmy niedocenieni. Mogą nam się przypominać te momenty, kiedy my tak bardzo poświęcaliśmy się dla innych, a oni nawet nam nie podziękowali. Może być też tak, że czujemy się tak bardzo zranieni przez innych, niekochani, niedoceniani, że w tym wszystkim jesteśmy tak bardzo skupieni na naszym własnym bólu i użalaniu się nad sobą, że nie jesteśmy w stanie kochać ani troszczyć się o innych. Prawda jest taka, że to właśnie od dumy i od obłudy rozpoczęła się historia grzechu, cały wielki bój. To właśnie przez dumę Lucyfer zbuntował się przeciwko Bogu, a potem przez obłudę próbował udawać, że on jest dobry i przypisywał wszystkie swoje najgorsze cechy charakteru Bogu. Bo na tym właśnie polega obłuda, hipokryzja, że my udajemy, że stosujemy się do pewnych rzeczy, a naprawdę tego nie robimy i oskarżamy innych, próbując wytykać wszystko, co tak naprawdę jest naszym problemem. A z momentem, kiedy ludzie w raju przyjęli grzech, duma i obłuda stała się częścią naszej dziedziczonej natury. I powiedzcie mi, że tego nie ma. No tak jest. I to widać już nie tylko u Adama i Ewy, że oni od razu zaczęli ukrywać to, że zgrzeszyli, że no nic się nie stało, po prostu ukrywamy się, bo nie mamy ubrań.
I te cechy są częścią każdego z nas. Pamiętacie, kiedy przeskrobaliście coś jako dziecko? Łatwo było się przyznać? Kiedy miałem, nie wiem, chyba niecałe 5 lat, słyszałem wielokrotnie, że nie można bawić się zapałkami. Mieszkaliśmy w drewnianym domu, ale wydawało mi się, że zapałki to jest takie fajne. No fajnie jest się bawić zapałkami, no, takiego dziecka. I kiedy oczywiście nikogo nie było, nikt nie patrzył, nikogo nie było w pobliżu, poszedłem do takiego właśnie tam osobnego, no to była chyba sypialnia i nie wiem, jak na to wpadłem, <laughs> ale miałem zapałki, znalazłem jakieś zdjęcie i stwierdziłem, że podpalę sobie to zdjęcie. I w tym momencie, kiedy no, zdjęcie to zaczęło się dość mocno jakby palić, zaczęło mocno śmierdzieć, to stwierdziłem, jejku, to no, tak śmierdzi, to zaraz ktoś się przekona, że ja się bawię zapałkami, ja nie mogę się bawić zapałkami, więc no, trzeba to szybko ukryć, no kurczę, śmierdzi. Więc pomyślałem, jak można to ukryć najlepiej. Jak zostawię to na środku pokoju, od razu ktoś to zauważy. Więc zrobiłem, pomyślałem, wpadłem na wspaniały pomysł, wrzucę to palące się zdjęcie pod szafę. Zdjęcie może troszkę przygasło, ale dalej się żarzyło i zaczęło przypalać linoleum pod szafą. A ja uciekłem, bo przecież no, trzeba <laughs> jakoś, no nie może być dla mnie, nie? Więc udawałem, że w ogóle ja nie byłem w tamtym pokoju, nie wiem, o co chodzi. Dopiero po jakiejś chwili po prostu zaczęło śmierdzieć, ktoś tam zauważył, zaczął alarmować w ogóle, co się dzieje, gdzieś się pali, nie? Drewniany dom, od razu, no jest ogromne ryzyko. Potem okazało się dopiero po dłuższym czasie, że to pod szafą żarzy się linoleum. I nawet wtedy, ja mówię, jak to się mogło stać? Ja nie wiem. Taką właśnie mamy naturę. Z taką się rodzimy. I oczywiście duma jest bardzo obszernym pojęciem. Nie wszystkie jej aspekty występują naraz. Może być taka duma, którą widzimy oczywista bardzo jak u faryzeuszy, może być taka ukryta duma, która właśnie jest bardziej skupiona na tym, że my się tak koncentrujemy na sobie, mamy taki wyolbrzymiony obraz samego siebie, ale to prawda, że ona jest bardzo szerokim aspektem, możemy w różnych stopniach jej doświadczać, ale mamy ogromne predyspozycje do doświadczenia jej każdego dnia. Tacy się rodzimy. Tak samo obłuda. To nie musi być taka hipokryzja jak i u faryzeuszy. To może być czasem tylko ukrywanie tego, czego nie chcemy, żeby ktoś się dowiedział, bez osądzania. To może być tylko czasem kłamanie albo tylko delikatne naciąganie faktów, żeby inni myśleli o nas lepiej niż jest w rzeczywistości. Ale to jest ciągle ten sam problem, choć po prostu różny stopień zaawansowania. I kiedy myślę o dumie i obłudzie, to one wiążą się z wieloma poważnymi konsekwencjami. Teraz powiem może o trzech, ale jest ich o wiele więcej. Po pierwsze, ciężko jest przyznać się do błędu. Nawet przed samym sobą. Już nie mówiąc o tym, jak trudno jest przyznać rację komuś.
Duma jest jedną z najbardziej beznadziejnych grzechów, dlatego, ponieważ jej nie zauważamy. Dlatego trudno jest nam w ogóle ją wyznać. Prawdopodobnie 99% dumnych osób nie myśli o sobie, że są dumne. I przede wszystkim właśnie dumnym osobom trudno jest przyjąć ten Boży ratunek. Tak samo obłuda. Przecież najgorsze dla obłudnego człowieka to przyznać, że jest obłudny. No przecież to była totalna katastrofa, śmierć społeczna. Po drugie, dumnym osobom ciężko jest poddać się Bogu. Bo skoro jest się przekonanym, że to samemu wie się najlepiej, co się powinno robić, to dlaczego miałbym słuchać kogoś innego? Może nieraz zdarzyło nam się słyszeć takie słowa. Nie będziesz mówił, co mam robić. Może nawet zdarzyło nam się tak czasem pomyśleć. To właśnie jest duma. W ogóle dla właśnie irytującej osoby nie ma chyba nic bardziej irytującego, jak ktoś jej mówi, co ona ma robić. Kolejna trzecia konsekwencja to to, że nie da się kochać, myśląc tylko o sobie. Nie da się nawiązać bliskich relacji. Duma nie przywykła do tego, żeby zniżać się do poziomu innych. Tworzy zawsze taki bezpieczny dystans, mur. Tak samo obłuda. Nie będąc szczerzy, nigdy nie będziemy w stanie nawiązać jakiejkolwiek bliskiej relacji. O faryzeuszach jest napisane, że skrupulatnie przestrzegali dziesięciny, wszystkich przepisów prawa, ale pomijali to, co jest ważniejsze w zakonie, czyli miłość Boga. Bo będąc skupionym na sobie, nigdy nie będziemy potrafili kochać, ani nawet czuć się kochanymi. Będąc dumni, nigdy nie będziemy mogli zrozumieć, czym jest miłość Boża do nas, bo to będzie dla nas tak kompletnie obce uczucie, że nie będziemy w ogóle rozumieli, w jaki sposób Bóg może nas kochać. Te trzy konsekwencje dumy, one nie są jakąś taką teorią. Mówię o nich dlatego, ponieważ sam w jakimś stopniu ich po prostu doświadczyłem. Jednak był taki szczególny moment, kiedy po prostu mogłem zdać sobie z tego sprawę. Myślę, że nieraz wielu z nas doświadcza takich momentów takiej duchowej oziębłości, kiedy jest nam trudniej, kiedy czytanie Biblii czy już nie sprawia nam takiej radości, jest tak po prostu tak trochę sztywno. I no akurat to miało jakiś tam dłuższy czas temu. Ja właśnie miałem taki okres, takiej oziębłości. Takiego, że no ta relacja z Bogiem w ogóle nie była dla mnie czymś takim żywym. I ja nie wiedziałem dlaczego. Nie było akurat w tym momencie żadnej takiej wielkiej rzeczy, z którą jakby walczyłem. Wiedziałem, że totalnie przegrywam. I nie wiedziałem dlaczego, Boże, dlaczego jest tak słabo, tak sztywno.
I zacząłem się modlić. Panie Boże, ja wiem, że jest jakaś blokada. Czy możesz mi pokazać, co mnie blokuje? Co sprawia, że jest tak właśnie tak martwo? I modliłem się i po prostu dłużej trochę czekałem na taką Bożą odpowiedź. I wtedy nie było może jakiejś bardzo wyraźnej Bożej odpowiedzi, ale przypomniał mi się fragment z książki, którą bardzo lubię, Droga do Chrystusa, gdzie było napisane, że często pogardza się pijakiem, mówiąc, że jego grzech wykluczy go z nieba, ale tak mało mówi się, tak mało piętnuje się dumę i samolubstwo, które są szczególnie obraźliwym grzechem dla Boga, bo są zupełnym zaprzeczeniem jego charakteru. Wiecie, ja przez zdecydowaną większość mojego życia nie myślałem o sobie jako o osobie dumnej. I dlatego po prostu dalej się modliłem: Boże, jeżeli to jest to, to po prostu pokaż mi moją dumę. I pokaż mi, jak można to rozwiązać. Bo ja już mam dość, ja nie chcę tej blokady. Chcę, żebyś mógł prowadzić mnie dalej. I teraz przejdziemy właśnie do tej najważniejszej kwestii. Do tego, jak to rozwiązać. U mnie duma polegała na tym, że skupiałem się po prostu na sobie, że często uważałem po prostu, no nie tak, że jestem lepszy od wszystkich, no ale wiecie, zawsze ktoś się znajdzie, nie? Żeby być od niego lepszym. Opierałem się bardziej na moim doświadczeniu, na tym, co ja uważam, niż na szukaniu Bożej woli, na tym, co myślą inni. Było mi bardzo trudno przyznawać się do błędów, szczególnie jeżeli kogoś naprawdę zawiodłem. Tak to wyglądało u mnie, u każdego z nas. Jak mówiłem, duma jest bardzo szerokim pojęciem, ma różne aspekty. To może wyglądać zupełnie inaczej. Ale jakie jest Boże rozwiązanie? I znowu powiem o trzech krokach. Oczywiście jest wiele więcej rzeczy, które można zrobić, żeby przeciwdziałać dumie i wiążącej się z tym obłudzie. Ale powiem o trzech. Dumnemu sercu ciężko jest przyznać się do błędu, ale to jest właśnie to, czego najbardziej potrzebujemy. Wyznać to nie tylko Bogu, ale też wyznać to przed innymi. W Księdze Jeremiasza, w 3. rozdziale, werset 10 i 11 czytamy takie słowa. Pomimo to jej niewierna siostra Juda nie powróciła do mnie, to znaczy nie powróciła szczerym sercem, a jedynie obłudnie, oświadcza Pan. I powiedział Pan do mnie, jeśli by porównać, to już odstępczyni Izrael jest sprawiedliwsza niż niewierna Juda. Izrael nie przyszedł do Boga, został unicestwiony. Juda przyszła do Boga, ale nie szczerze, tylko obłudnie. Jeśli by porównać, to już Izrael jest lepszy.
Jeżeli chodzi o wyznanie właśnie naszej dumy, to nie wystarczy tylko krótkie przepraszam, no było, może mogło być trochę lepiej. Tylko naprawdę potrzebujemy szczerze wyznać to, z czym się zmagamy. Potrzebujemy w ogóle najpierw zrozumieć to, co jest naprawdę naszym problemem, a to nie jest łatwe. Tylko Bóg może nam w tym pomóc. I naprawdę ja doświadczyłem tego, że to jest tak potrzebne, żeby to nie było krótkie przepraszam, tylko wyznanie: Boże, ja wiem, że i wymienić dokładnie to, z czym się zmagałem. Potem, Boże, ja chcę, żeby było zupełnie inaczej. Wyznaję Ci to, że było bez sensu i ja decyduję się, żeby teraz po prostu być Twoim i służyć dla Ciebie. Tutaj chodzi o szczerość, o taką transparentność. Drugi krok, drugi element Bożego rozwiązania. On znowu nawiązuje do tych konsekwencji dumy. Dumnemu sercu trudno jest poddać się Bogu. Trudno jest słuchać tego, jak ktoś mu mówi, co on ma robić. Ale to jest właśnie to, czego tak bardzo potrzebujemy. Dobrze znacie ten fragment z listu Jakuba, 4 rozdział. Przeto poddajcie się Bogu, a przeciwstawcie się diabłu i wtedy ucieknie od was. Poddajcie się Bogu. Ale na czym polega to poddanie się Bogu? Ostatnio trafiłem na fragment z Ewangelii Jana, 7 rozdział i werset 18. Kto mówi sam od siebie, szuka własnej chwały, to natomiast szuka chwały tego, który go posłał. Ten jest szczery. Nie ma w nim niczego, co byłoby nieprawe. To było podejście Jezusa przez całe jego życie. On nie szukał swojej chwały, ale szukał chwały tego, który go posłał. I na tym właśnie polega poddanie naszego życia Bogu, że już nie żyjemy dla siebie, tylko żyjemy dla Chrystusa. To natomiast szuka chwały tego, który go posłał, ten jest szczery. Nie ma w nim niczego, co byłoby nieprawe. Trzeci element. Dumne serce nie jest zdolne do tego, żeby kochać i służyć dla innych. Bo służba dla innych jest trudna. Ale to jest właśnie to, czego najbardziej potrzebujemy. Patrzeć najpierw na Chrystusa, na to, jak On poświęcał się dla nas, jak On służył dla nas. I potem po prostu Go naśladować w służeniu dla innych. I to będzie trudne, będzie masę momentów, kiedy nie będziemy mogli znieść ludzi, dla których służymy. Bo oni i też my mamy coś z dumy, a to sprawia, że bardzo łatwo jest nam się obrażać. W ogóle, gdyby nie było dumy, to nie byłoby tylu konfliktów, tyle kłótni. Praktycznie za każdym razem, kiedy się obrażamy, to właśnie wynika z tego.
Dlatego tak właśnie bardzo potrzebujemy patrzeć na Chrystusa, jak On służył dla nas i służyć innym. Zmierzając powoli do końca. Duma i wynikająca z tego obłuda to jeden z najgorszych grzechów wobec Boga. Bo to właśnie od nich zaczęła się cała historia tego wielkiego boju. Zła, cierpienia. I to właśnie dlatego Jezus tak ostro i wyraźnie ganił faryzeuszy. Nie ma takiego grzechu w Ewangeliach, którego Jezus nie ganiłby bardziej. Po prostu to obłuda i duma jest czymś, co jest największą obrzydliwością dla Boga. Każdy z nas rodzi się z predyspozycjami do tego właśnie, żeby być dumnym i ukrywać, pokazywać coś, żeby było lepsze niż w rzeczywistości. I tak samo jak ja wtedy wrzucając to palące się zdjęcie pod szafę i próbowałem udawać, że nic się nie stało. Tak samo jeżeli w naszym życiu lekceważymy grzech, który jest i próbujemy udawać, że nic nie śmierdzi, to może tylko prowadzić do katastrofy. To jest najgłupsze, co możemy zrobić. Udawać, że nic się nie stało. Dlatego tak bardzo potrzebujemy po prostu to wyznać, przyznać się też do innym. Tyle sytuacji, gdybyśmy właśnie w takich różnych konfliktach, gdybyśmy tylko powiedzieli, ja czuję się obrażony, to pewnie jest przez moją dumę, ale on tak teraz się czuje. O wiele łatwiej wtedy byłoby to rozwiązać. Chociaż to prawda, że każdy z nas rodzi się z predyspozycjami do dumy, do obłudy, to prawda jest też taka, że wszyscy gdzieś w środku naprawdę szczerze jej nienawidzimy. Każdy nienawidzi hipokryzji. Szczególnie nie znosimy jej u innych. Ale co jeżeli zanim wyjmiemy źdźbło z oka naszego brata, zajmiemy się wyjęciem belki z naszego oka? Co jeżeli właśnie zastosujemy te trzy kroki, żeby wyznać tą naszą dumę, naszą obłudę, udawanie najpierw Bogu i też przed innymi. Jeżeli po prostu podejmiemy tą decyzję, żeby poddawać się Bogu, żeby szukać nie swojej chwały, tylko Jego. I jeżeli będziemy starać się patrzeć na Chrystusa i naśladować Jego miłość i Jego służbę dla innych, to naprawdę może zmienić bardzo wiele. Nawet jeżeli dalej mamy to właśnie serce z predyspozycjami do tego, żeby być skupione na sobie, dumne i obłudne, to jeżeli tylko będziemy wiedzieć, że mamy ku temu tendencję, możemy zastosować te trzy kroki i to rozwiązać.
Jednak najpierw musimy zdać sobie sprawę, że to naprawdę może być nasz problem. Ja chciałbym was zachęcić do tego, żeby po prostu porozmawiać z Bogiem, pomyśleć: Boże, czy to może mnie dotyczyć? Czy możesz mi pokazać, jaka część z tego jest gdzieś we mnie? Zakończę fragmentem z Psalmu 139, werset 23 i 24. Niech to będzie naszą modlitwą. Badaj mnie, Boże, i poznaj me serce. Doświadcz i poznaj rozterki. I zobacz, czy nie ma we mnie czegoś, co cię rani. Inny przykład warszawski. Zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady i prowadź drogą wypróbowaną od wieków. Amen. Pozwólcie, że jeszcze krótko się pomodlę. Drogi Boże, ja Ci tak dziękuję za to, że pomimo tego, że nasze serca często są tak dumne i to dla nas samych jest tak irytujące, to Ty mimo wszystko dalej nas kochasz i dalej chcesz nas zmieniać. Boże, wybacz naszą obłudę, to, że często próbujemy bagatelizować grzech w naszym życiu, że próbujemy udawać, że nic się nie stało, albo próbujemy udawać lepszych niż jesteśmy. Proszę Cię gorąco o to, żebyśmy mogli tak szczerze porozmawiać z Tobą, zapytać się Ciebie, co Ty widzisz w nas, co może blokować naszą relację z Tobą i przez co ona nie może wejść wyżej. Pokazuj nam to, Boże, i pomóż nam wyznawać to Tobie i wyznawać to innym i przestać udawać. O to Cię gorąco proszę w imieniu Jezusa. Amen.
Żegnamy internautów.